Cześć kochane, przychodzę dzisiaj do Was tak na chwilkę, bo chciałam Wam pokazać, co kupiłam sobie w Rossmannie. Praktycznie same mydła tej Isany, bo tak mi się zapach ich spodobał, że koniecznie, koniecznie musiałam je mieć. I jeszcze były na przecenie za dwa siedemdziesiąt bodajże, coś takiego. Ok, pokażę Wam te mydełka teraz. Mm, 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 mm. I tak, yy, okej, te mydełka pierw to będzie takie rabarbarowe, no taki ma mega zapach, więc koniecznie idźcie i sobie powąchajcie i zobaczcie, ile ja tego nakupiłam. Jedno, drugie, oczywiście ten sam zapach, trzecie, czwarte, piąte w zapasie. Tyle kupiłam z tymi pompeczkami, bo one się strasznie psują. Yy, niebieskie też fajnie pachnie. Yy, kupiłam je trzy. Jedno już sobie postawiłam w łazience. I jeszcze jedno takie, bo ostatnie było na półce i to jest mango i pomarańcza. Nie chce się mi tutaj. No ale okej, też fajnie pachnie. I mydełek by było tyle, ale są genialne, tak mi odpowiada ten zapach. Więc sobie nabrałam. Kupiłam sobie jeszcze e, kozie mleko, te z Ziai balsam do ciała, ten krem Nivea. Jeszcze go nie używałam, ale dużo z Was go chwali. E, mgiełkę z La Roche-Posay, tą mgiełkę, wodę termalną, bo ja nie wyobrażam sobie życia bez niej w lato. I e, A A kuleczkę tą różową, używam ją długo i bardzo ją lubię. A w Hebe jeszcze byłam. I w Hebe właściwie to jedną rzecz kupiłam, to jeden zestaw tych yy, kosmetyków z L'Oreala, to Perfekcyjna Skóra. Bardzo je lubię, ta różowa seria, woda micelarna, krem i serum, fajnie wszystko razem działa. Już to miałam, zużyłam, sprawdziło mi się, miałam trochę od tego przerwy i kupiłam sobie jeszcze jedno. Także tak, kochane, lećcie do Rossmanna i powąchajcie sobie te mydełka, bo są cudowne. Okej, pa pa!